Witam z tej strony Rafał w dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać z wami o areografach. Użytkownicy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę, koncentrują się na samym urządzeniu, jak o areografię, jak i na początek. A tak naprawdę jeśli chodzi o areografy, to w procesie marowania i to cokolwiek to będzie, czy to będzie model, czy to będzie samochód, czy to będzie motocykl, Eee, uczestniczą jak gdyby trzy elementy. Areograf, który jest urządzeniem. Eee, potrzebne jest też powietrze, to jest drugi elementów e, układanki i trzeci farba. Eee, moglibyśmy dodać jeszcze do tego zawsze, praktycznie, prawie zawsze element czwarty eee, rozcieńczalnik ponieważ większość farb, które są używane w modelarstwie nie jest oprócz tam jakiejś serii gdzie są przystosowane już do bezpośrednio do areografu chociaż nie zawsze bo jeżeli ta farba poleży dość długo to, to, to może zdarzyć się tak że będzie wymagała rozcieńczenia więc takie cztery, cztery rzeczy o których należy pamiętać samo urządzenie które jest po prostu urządzeniem. Jeśli jest prawidłowo wykonane, dobrze złożone, to będzie działać. Pod warunkiem, że dostarczymy odpowiednią ilość powietrza. Tutaj mamy na przykład 48 osób kupiło coś takiego. Czy ten kompresorek mały jest w stanie? nam dostarczyć tyle powietrza, żeby to wszystko dobrze działało? Czy to będzie OK, jeśli chodzi o duże powierzchnie? Ja myślę, że nie. Ja myślę, że nie. Yy, zaraz zresztą możemy sobie tutaj wejść. Ono 18 osób oceniło go na 5-0. Tak. Ja zastanawiam się, czy te osoby miały do czynienia tutaj z innym, innym sprzętem. I to też jest dobra. I teraz jeszcze, jeśli chodzi o kompresory, yy, tu jest podana informacja, że on nie może on nie może funkcjonować, ten mały kompresorek non stop nie, tylko nóżki tłumiące drgania to jest to 30 PSI napięcie 230 długość węża, nie ma informacji o tym, że on, on nie może chodzić cały czas, tak, bo wam się po prostu skończy. bardzo szybko Albo się może po prostu zjarać, chyba że ma jakiś tutaj wyłącznik, wyłącznik czasowy. No dobra, ale tu odbieg od, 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 odbiegamy od tematu. Więc mamy tak: mamy urządzenie, areograf, Mamy powietrze, które musimy do niego dostarczyć. Farba i ta farba musi być odpowiednio rozcieńczona. Jeśli mamy te cztery rzeczy optymalnie dostarczone, tak. To tak naprawdę nie ma znaczenia, czy aerograf będzie taka ultra za 320 zł, czy za 190 tutaj jakiś Adler, czy 180X za 145 zł. Każde z tych urządzeń, jeżeli dostarczymy ją odpowiednie, odpowiednio dużo powietrza, dostarczymy farbę, dostarczy, która będzie odpowiednio rozcieńczona, będzie malować. To jest kwestia tylko. Kwestia tylko spustu, dokładności spustu. Czy to jest na zasadzie 0-jedynkowej, otwieram, zamykam i tyle, albo nie można regulować e, idealnie taki, taki, taki smooth, że tak powiem, robić i on się otwiera, zamyka i jest wszystko ok. Czy to będzie takie toporne, jak w ultrze, e, czy to będzie bardziej dokładne? Zaraz zobaczymy tutaj. E, przechodzimy, o tutaj mamy. Coś lepszego. No wiadomo, cena też, cena też świadczy o, o produkcie. No nie spotkałem się jeszcze z areografem, który kosztowałby krocie i nie można było nim fajnie malować. No tak, tak, takie są moje doświadczenia, jeśli chodzi o. No, tutaj mamy na przykład Infiniti 015, mała dysza. Jeżeli mamy mniejszą dyszę, no to samo przejście. Samoprzejście tutaj jest to do mniejszych powierzchni, czyli na przykład skala 1 do 72, 148, też, 1 do 32 już gorzej. Z 4,8 tak powiedziałem, że ok, ale to też tak średnio, trzeba się będzie po prostu namachać, albo po prostu kupić większą dyszę. I teraz tak, tutaj jest taki bestseller Air Force. Tutaj widzę, że są trzy dysze w komplecie za 400, stówki, więc e, myślę, że, że, że jeśli ktoś szuka czegoś, co jest bardziej uniwersalne, no to wtedy też musi, musi o tym pamiętać, żeby kupić po prostu większą ilość dysz, ale na sam początek, takie pytanie miałem u mnie pod, pod którymś z moich filmów, e, czy sto, 180x starczy na początek, czy e, Lepiej kupić ultra. Ja polecam 180x, bo ultra jest nie dosyć, że dwa razy droższa. To tak jak powiedziałem, ultra ma problem z dyszą, znaczy nie z dyszą, tylko z spustem. I to nie jest tylko moje zdanie. Ja sobie tego po prostu nie wymyśliłem, eee, możecie spy spytać znajomych. Tylko teraz jeszcze bardzo ważna rzecz. Mm. O co chodzi w ogóle, że jedni mówią, że ten aerograf jest super, inni mówią, że ten aerograf jest super, jeszcze inni powiedzą, że ten aerograf jest super. Moim zdaniem, żeby nabrać jakiegoś dystansu i tak dalej, najlepiej trzeba byłoby po prostu wypróbować wszystkie. Co znaczy wypróbować wszystkie? To nie jest na zasadzie, że ja sobie kupuję aerograf i sobie tam troszeczkę popsikam w kartoniku albo coś takiego i wtedy udzielam jakiejś informacji. Od pewnego czasu, tak tutaj mieliście na przykład 180X, nagrałem inbox, nagrałem, nagrałem jak się nim pracuje i nagrałem podsumowanie. I to podsumowanie było po jakimś czasie, po jakimś czasie użytkowania. I tak się powinno oceniać aerografy, ponieważ. Ym, na pierwszy rzut oka to możemy ocenić, nie wiem, warstwę chromu, możemy, możemy ocenić to, jak jest zbudowane, czy uszczelki nie są nie, jakieś sparciałe, co jest, co, jest, co jest w pudełku i tyle. I to, to możemy na pierwszy rzut oka ten. Jeśli zaczynamy malować, to też musimy się do niego przyzwyczaić. Ten sprzęt też musi troszeczkę pochodzić u nas, żeby po prostu te wszystkie elementy, które są ruchome, też w cudzysłowie się dotarły, żebyśmy się nauczyli tego areografu. Jeżeli się u, nauczymy, to możemy powiedzieć, że tym, tym areografem, na przykład Adlera, maluje się lepiej niż na przykład 180x, albo odwrotnie. I to będzie, i to też będzie subiektywna ocena da, danej osoby, bo e, jeszcze, żeby wrócić do, do, do tematu, na przykład osoby, które mają duże dłonie, Będą miały problem będą miały problem z niektórymi areografami, że tutaj nie wiem, jest, jest ten spust jest za mały, trzeba by było na przykład przerabiać, dorabiać jakieś, jakieś rzeczy, bo też, też są takie nakładki na przykład na spust, żeby, żeby ten tą, jak gdyby regulację mieć lepszą, wszystko zależy od człowieka. Tak, jeżeli, jeżeli tutaj macie że tak powiem, swój jakiś ulubiony areograf i się dobrze nim maluje, to wcale nie oznacza, że drugiej osobie też się będzie dobrze malowało. I tutaj wracamy znowu do farby, bo jedna osoba będzie malować paktrą i powie, że o, to super się tym maluje, a druga osoba nie będzie malować Paktą, tylko czymś innym i, i powie, że nie, no nie, nie maluje mi się dobrze, czy generalnie paktra jest trudną farbą i tutaj dobranie, dobranie rozcięczelnika do tego, ciśnienia i tak dalej, to też, też, są, też są jakieś takie, no nie są to jakieś diametralne różnice, nie była ziemia, ale są różnice. I tutaj też przestrzegałbym przed jakimiś takimi opiniami, że, że, że jeden aerograf jest z dupy, a któryś inny jest super fajny, bo tak naprawdę każde z tych urządzeń, które macie tutaj w sklepie, one działa. Bo każdy ma gwarancję 24 miesiące. Jeżeli on, jeżeli przy, przyjdzie wam ten areograf do domu i okazuje się, że nie działa, to albo jest skopany technologicznie gdzieś, tutaj może jakiś Chińczyk zapomniał wyciągnąć coś ze środka i tak dalej, albo nie wiem, albo po prostu puszcza powietrze. To też, też, też takie rzeczy się zdarzają, że po prostu te uszczelnienia tutaj puszczają. I, i, I to wtedy macie gwarancję, tak? Ale generalnie każdy z tych areografów jest przystosowany do malowania farbą i tak dalej, nie? To, to jest jasne, więc, więc tutaj to są urządzenia. Do te, do, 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 tak samo jak macie, nie wiem, porównanie z, porównanie z aparatem. Tak? aparat robi zdjęcie? Nie, no fotograf robi zdjęcie, tak? Przy pomocy areografu. Tak samo modelarz przy pomocy areografu maluje model. I ten model, podsumowując już ten mój przydługi wywód o areografach, powiem w ten sposób. Urządzenie plus powietrze plus farba plus rozcieńczalnik do tej farby bardzo często. I te Cztery rzeczy, jeżeli one, one się sumują, są dobrej jakości, no to nie ma żadnego problemu, żeby pomalować jakikolwiek model. A uwierzcie mi, każde z tych urządzeń, tak jak już powiedziałem, nadaje się do malowania. To by było na tyle mojego niemądrego ględzenia. Jutro mam ciężki dzień, naprawdę bardzo ciężki dzień, bo będę musiał przeprowadzić kontrolę jakości zaginarek i w środę będą pierwsze wysyłki do sklepów. Z niebawem będziecie mogli te osoby, które jeszcze nie zakupiła, już, ja już myślałem, że wszyscy już kupili, ale z tych głosów, które dostaję, to, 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 to nie wszyscy jeszcze kupili, więc. Ciężki dzień przede mną. E, dzięki za oglądanie. Napiszcie proszę w komentarzu, co sądzicie na ten temat. Czy, czy to, to faktycznie tak, jak tak po dłuższym zastanowieniu, albo po krótszym zastanowieniu, czy to jest tak faktycznie, jak GrafCard mówi, że e, to jest urządzenie, do tego urządzenia musi być jeszcze dostarczone odpowiednie powietrze, do tego urządzenia jeszcze musi być dostarczona farba, i często ta farba jeszcze musi być odpowiednio rozcieńczona. Dobra. Dzięki za oglądanie, dzięki że jesteście i do zobaczenia w następnym odcinku.